Otóż wedle odpowiedzi Chrystusa na pytanie naucz nas modlić się, właściwie wszystko się sprowadza do tego jednego. Nauczyć się modlitwy to znaczy nauczyć się Ojca. Jeżeli tego się nauczymy w całym pełnym tego słowa znaczeniu, w pełnym wymiarze tej rzeczywistości Ojciec, nauczyliśmy się wszystkiego. Nauczyć się Ojca to znaczy znaleźć odpowiedź na pytanie, jak się modlić, znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego się modlić. Znaleźć również odpowiedź na szereg pytań związanych na przykład z faktem, że się modlę, a jednak w tym czy innym wypadku nie jestem wysłuchany. Chrystus na te pytania daje odpowiedź w całej Ewangelii i na te pytania daje odpowiedź w całym doświadczeniu chrześcijańskim. Nauczyć się Ojca to znaczy nauczyć się bezwzględnego zaufania. Nauczyć się Ojca to znaczy nauczyć się tej pewności, że absolutnie nie może ci odmówić. Że nie odmawia ci wówczas, także i wówczas, kiedy wedle wszystkich wskaźników materialnych, a nawet psychologicznych, zdaje się ci odmawiać. Nigdy ci nie odmawia. Otóż nauczyć się modlić, to znaczy nauczyć się w ten sposób Ojca. Nauczyć się tej pewności, że Ojciec nigdy nie odmawia, tylko zawsze daje Ducha Świętego tym, którzy Go proszą.
Dary, o które my prosimy, są różne, bo są różne potrzeby. Prosimy wedle naszych potrzeb i nie może być inaczej. Chrystus potwierdza tę postawę. Tak jest. Macie prosić wedle waszych potrzeb. Tak jak je odczuwacie. Tak jak one, te potrzeby, dają się wam we znaki. Czasem bardzo boleśnie. Tak macie prosić. Natomiast jeżeli chodzi o odpowiedź, to odpowiedzią zawsze musi być na każdą prośbę jeden zasadniczy dar. Ojciec daje Ducha Świętego. I daje Ducha Świętego ze względu na swojego Syna. Po to dał swojego Syna, dał swojego Syna za grzechy świata, dał swojego Syna, wychodząc na spotkanie wszystkich potrzeb świata, wszystkich potrzeb człowieka, żeby w tym Synu ukrzyżowanym i zmartwychwstałym stale dawać Ducha Świętego. To jest Jego dar. Nauczyć się modlitwy, to znaczy nauczyć się Ojca i nauczyć się bezwzględnego zaufania do Ojca, który zawsze daje nam ten największy dar. A dając ten największy dar, nigdy nas nie zawodzi. Bo chociaż czasem, a nawet często nie otrzymujemy tego, o co bezpośrednio prosimy, jeżeli otrzymamy ten największy dar, to w nim otrzymamy także wszystkie inne, chociaż nie zawsze sobie to uświadomimy, że w nim otrzymaliśmy wszystkie inne. Dla mnie najbardziej wstrząsającym jest zawsze przykład z człowiekiem, którego spotkałem w szpitalu, który był ciężko chory. Zresztą była to konsekwencja obrażeń, jakich doznał w czasie Powstania Warszawskiego i który mówił mi w tym samym szpitalu, że on jest tutaj tak strasznie szczęśliwy. Na jakiejś innej drodze został uszczęśliwiony ten człowiek, ponieważ na drodze widzialnej, na drodze sprawdzianów fizycznych, lekarskich nie było do tego podstaw, żeby twierdzić, iż jest taki szczęśliwy, że jest mu tak dobrze, że tak bardzo został wysłuchany przez Boga. A jednak został wysłuchany.
W innym wymiarze swojego człowieczeństwa został wysłuchany, otrzymał dar i w tym darze znalazł szczęście, będąc tak bardzo nieszczęśliwym. Myślę, że modlitwa Abrahama i jej treść jest bardzo aktualna w czasach, w których żyjemy. Że bardzo potrzebna jest taka właśnie modlitwa, takie jak gdyby targowanie się z Bogiem o każdego sprawiedliwego, ażeby dla niesprawiedliwości nie był zgubiony świat. Potrzebna jest taka modlitwa wciskająca się jak gdyby w serce Boże pomiędzy tym, czym jest w nim sprawiedliwość, a tym, czym jest miłosierdzie. Potrzebna jest taka modlitwa. Modlitwa wielkiego błagania za ludzi, za ludzkie środowiska i wspólnoty, za narody, za nasz naród, za całą ludzkość. Taka Abrahamowa modlitwa. Tak więc odpowiedź Chrystusa na pytanie naucz nas modlić się jest wciąż aktualna. Musimy ją odczytywać w tej pierwotnej treści, w jakiej została ona zapisana w Ewangelii. I musimy ją odczytywać wedle znaków czasu, wedle znaków tego czasu, w którym żyjemy. Musicie być mocni tą mocą, którą daje wiara. Musicie być mocni mocą wiary. Musicie być wierni. Dziś tej mocy bardziej wam potrzeba niż w jakiejkolwiek epoce dziejów. Musicie być mocni mocą nadziei, która przynosi pełną radość życia i nie dozwala zasmucać Ducha Świętego. Musicie być mocni mocą miłości, która jest potężniejsza niż śmierć, jak objawił święty Stanisław i błogosławiony Maksymilian Kolbe.
Trzeba zawsze się modlić, a nigdy nie ustawać, powiedział Pan Jezus. Módlcie się i kształtujcie poprzez modlitwę swoje życie. Nie samym chlebem żyje człowiek i nie samą doczesnością, i nie tylko przez zaspokajanie doczesnych, materialnych potrzeb, ambicji, pożądań człowiek jest człowiekiem. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale wszelkim słowem, które pochodzi z ust Bożych. Jeśli mamy żyć tym słowem, Bożym Słowem, trzeba nie ustawać w modlitwie. Może to być nawet modlitwa bez słów. Nie ustawajcie w modlitwie. Trzeba zawsze się modlić, a nigdy nie ustawać, powiedział Pan Jezus. Módlcie się i kształtujcie poprzez modlitwę swoje życie. Nie samym chlebem żyje człowiek i nie samą doczesnością, i nie tylko przez zaspokajanie doczesnych, materialnych potrzeb, ambicji, pożądań człowiek jest człowiekiem. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale wszelkim słowem, które pochodzi z ust Bożych. Jeśli mamy żyć tym słowem, Bożym Słowem, trzeba nie ustawać w modlitwie. Może to być nawet modlitwa bez słów. Niech więc z tego miejsca do wszystkich, którzy mnie słuchają, tutaj albo gdziekolwiek, przemówi to proste i zasadnicze papieskie wezwanie do modlitwy. A jest to wezwanie najważniejsze. Dla człowieka przy końcu dwudziestego stulecia program brzmi: żyjmy tak, jak gdyby Bóg nie istniał. Jednakże, jednakże, jeżeli Bóg nie istnieje, wszystko wolno.
Stwierdził to już Dostojewski. Jesteśmy poza dobrem i złem, dopowiada Nietzsche. Kiedy wiek dwudziesty zbliża się ku końcowi, mamy za sobą doświadczenia aż nazbyt wymowne i straszliwe, które świadczą o tym, co w rzeczywistości oznacza ten nietzscheański program. Ku czemu idziemy, żyjąc tak, jakby Bóg nie istniał.
Zatoka lasu zstępuje w rytmie górskich potoków. Ten rytm objawia mi Ciebie, przedwieczne słowo. Jakże przedziwne jest Twoje milczenie we wszystkim, czym zewsząd przemawia stworzony świat. Co razem z zatoką lasu zstępuje w dół każdym zboczem. To wszystko, co z sobą unosi srebrzysta kaskada potoku, który spada z góry rytmicznie, niesiony swym własnym prądem. Niesiony dokąd? Co mi mówisz, górski strumieniu? W którym miejscu ze mną się spotykasz? Ze mną, który także przemijam, podobnie jak ty. Czy podobnie jak ty?
Pozwól mi się tutaj zatrzymać. Pozwól mi się zatrzymać na progu. Oto jedno z tych najprostszych zdumień. Potok się nie zdumiewa, gdy spada w dół. I lasy milcząco zstępują w rytmie potoku. Lecz zdumiewa się człowiek. Próg, który świat w nim przekracza, jest progiem zdumienia. Kiedyś temu właśnie zdumieniu nadano imię Adam. Zatoka lasu zstępuje w rytmie górskich potoków. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść do góry, pod prąd. Przedzieraj się, szukaj, nie ustępuj. Wiesz, że ono musi tu gdzieś być. Gdzie jesteś? Źródło. Gdzie jesteś, źródło? Cisza. Strumieniu, leśny strumieniu, odsłoń mi tajemnicę swego początku. Cisza. Dlaczego milczysz? Jakże starannie ukryłeś tajemnicę twego początku. Pozwól mi wargi umoczyć w źródlanej wodzie, odczuć świeżość, ożywczą świeżość.